Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na briefingu Koła Parlamentarnego Polska 2050. Jest tutaj ze mną pan poseł Paweł Zalewski i ja, Mirosław Suchoń, i przedstawimy stanowisko naszej formacji dotyczące tak naprawdę skoku na stanowiska sędziowskie w Unii Europejskiej, którego próbuje dokonać były rząd PiS odchodzący w niesławie. I oddaję głos panu posłowi Zalewskiemu w tej sprawie.
Dzień dobry Państwu. W tym momencie Komisja do Spraw Unii Europejskiej Polskiego Sejmu przesłuchuje troje kandydatów na stanowisko sędziego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz sędziego Sądu Unii Europejskiej. Odbywa się to już na sam koniec kadencji, dosłownie rzutem na taśmę. W poniedziałek zaczyna pracę nowy parlament i trudno nam nie odebrać tej decyzji PiSu jako właśnie skoku, wykorzystania ostatniej możliwości skoku na stanowiska sędziowskie w Unii Europejskiej. To jest godne potępienia, dlatego że ten parlament, chociaż jeszcze funkcjonuje z punktu widzenia prawnego, przestał mieć 15 października po wyborach zdolność polityczną do podejmowania kluczowych decyzji, a jedną z takich decyzji jest opiniowanie polskich kandydatów na stanowiska sędziów w Unii Europejskiej. To jest absolutny skandal, to jest ciąg tych wydarzeń, z którymi mamy do czynienia w rządzie skoku na kasę, skoku na stołki. Teraz dotyczy to sędziów sądów Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, to jest kolejny dowód na upadek jakiejkolwiek kultury politycznej, jakiejkolwiek kultury parlamentarnej zarządów PiS. To, co dzisiaj możemy zrobić, to zaapelować do posłów PiS o to, aby nie brali udziału w tych głosowaniach. O to, żeby zachowali się przyzwoicie i posłuchali głosu suwerena. Suweren 15 października bardzo wyraźnie wyraził swoją wolę dotyczącą zmiany w parlamencie, zmiany nie tylko większości, ale także obyczajów parlamentarnych i kultury prowadzenia debaty publicznej. To, co dzisiaj widzimy, to, co dzieje się na naszych oczach, to kolejny przykład złamania tego wyniku, który pokazuje jasno, że Polacy chcą zakończenia kłótni i zajęcia się tymi sprawami, które są najważniejsze dla obywateli. Dzisiaj deklarujemy, że te działania będą weryfikowane w kolejnej kadencji Sejmu i będziemy podejmować takie działania, żeby te niegodne zachowania nigdy więcej nie miały miejsca.
Czy mamy pytania?
Coś panów zaskoczyło na posiedzeniu komisji?
Nie, ja muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, aby kandydaci odpowiadali formatowi, który posiada na przykład pan profesor Safjan, aby to byli rzeczywiście wybitni sędziowie, wybitni z dużym doświadczeniem, głębokim doświadczeniem naukowym. To są osoby tak naprawdę wyłonione i to widać wyraźnie z klucza politycznego.
Właśnie porównując do pana profesora Safjana, o ile nowa kandydatka do TSUE ma dorobek naukowy, o tyle praktycznego chyba nie ma, bo chyba nie orzekała, jeżeli ja dobrze się orientuję.
I to jest jedna z podstawowych kwestii, która była podniesiona na Komisji do Spraw Unii Europejskiej. Mówiąc krótko, my oceniamy te kandydatury nie tylko pod kątem tego, że służą politycznym interesom odchodzącego obozu władzy, ale także nie posiadają tych kompetencji, które chcielibyśmy widzieć w sądach Unii Europejskiej.
To już ostatnie. Kadencja profesora Safjana, jeśli dobrze pamiętam, to 2 lata temu się skończyła.
Tak.
W międzyczasie tam była jakaś próba.
PiS nie potrafił obsadzić skutecznie tego stanowiska. Pan profesor Safjan, ponieważ to stanowisko nie jest wypełnione, pełni swoje obowiązki i dobrze. Natomiast rzeczywiście to też pokazuje, prawda? Czyli przez 2 lata nie potrafili i dosłownie parę dni przed końcem kadencji chcą jeszcze to stanowisko wypełnić, więc no to też jest, to też buduje kontekst takiego właśnie skoku na stołek.
Czy wysyłanie właśnie tej pani do TSUE, jeżeli to się uda, no bo tam wiadomo, że jeszcze jest kolegium ekspertów i tak dalej, czy panów zdaniem w zamyśle jest pomysłem na zmianę tego, jak funkcjonuje TSUE na przykład, albo na blokowanie pewnych decyzji TSUE?
Tak. Oczywiście, że tak. Niewątpliwie osoby, których główna zaleta z punktu widzenia obozu władzy polega na związaniu z tym obozem, mają tam za zadanie blokowanie decyzji, które są sprzeczne z interesami tego obozu władzy. No, po to one tam mają jechać.
Dla mnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.